Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę bardzo prosty przepis na pieczeń wołową. W sam raz na święta. Do jej przygotowania potrzebujemy około kilograma wołowiny. Ja tutaj mam jakieś 1300 gramów, jeszcze delikatnie zamrożona. 5 owoców jałowca, łyżka papryki słodkiej, 3 liście laurowe, łyżka ziół prowansalskich, łyżeczka czarnego pieprzu, 1 ząbek czosnku, łyżka chrzanu, 3/4 szklanki oleju, ponadto szklankę bulionu wołowego. Ja akurat mam z kostki, najlepiej zrobić oczywiście własny. Dla pocieszenia kostka jest ekologiczna. W pierwszej kolejności przygotujemy marynatę. Mięso na razie odkładamy. Tak jak mówiłem, ja jeszcze mam delikatnie zamrożone. Do miseczki wlewamy 3/4 oleju, oczywiście plus minus. Przeciśniemy ząbek czosnku. Potrzebujemy jakąś łyżeczkę. Jak nie masz świeżego, możesz dać suszony. 3 listki laurowe, 5 owoców jałowca, łyżka papryki słodkiej, łyżka ziół prowansalskich. Jak nie lubisz ziół prowansalskich, możesz dać jakieś inne ulubione. Ja daję wszystkiego troszkę więcej, bo przepis jest na kilogram. Łyżeczka pieprzu, łyżka chrzanu, najlepiej kremowy, no mi się nie udało kupić. Mieszamy dokładnie marynatę. Ja od razu wyłożę na folię, żeby nie zmarnować marynaty. No i teraz nacieramy dokładnie mięso. Marynaty, tak jak widzisz, jest sporo. Jakoś to musimy połapać. Nie chce mi się zbytnio paprać. Także zaraz to opatentujemy. Zawijamy szczelnie.
Ja jeszcze oczywiście raz owinę. Troszkę jeszcze rozruszamy mięso, żeby marynata wszędzie doszła. I tak przygotowane mięso odkładamy do lodówki na 24 godziny. No i marynowanie dobiegło końca. Ja trzymałem 24 godziny. Wiadomo, że im dłużej, tym lepiej. Jakby było 2, ewentualnie 3 dni, byłoby idealnie. Oczywiście nie przesadzamy, nie trzymamy tydzień czy dwa, żeby nam się mięso nie zepsuło. Teraz przekładamy do naczynia żaroodpornego, zalewamy bulionem, stawiamy do piekarnika na środkową półkę w temperaturę 170 stopni w opcji góra-dół na jakieś 2,5 do 3 godzin. Tak więc mięso wyjmujemy. Ja miałem dość solidnie zawinięte, żeby mi się ta marynata gdzieś nie wylała. Teraz już mi nie przeszkadza. Od razu rozwiniemy w naczyniu żaroodpornym, żeby wszystkiego już tak nie upaprać. Liścia laurowego się pozbędę z góry, żeby się czasem gdzieś nie przypalił. Pozostałą marynatę wylewamy na górę. No i mięso przełożone do naczynia. Zalewamy teraz bulionem. Tak jak mówiłem, ja mam akurat z ekologicznej kostki. Najlepiej byłoby zrobić własny wywar. No ale z braku laku musi mi wystarczyć z kostki. No i tak przygotowane mięso pieczeniowe wstawiamy do piekarnika, tak jak już mówiłem wcześniej, nagrzanego na 170 stopni w opcji góra-dół, na środkową półkę na jakieś 2,5 do 3 godzin. Zapomniałem jeszcze dodać wcześniej, że co jakiś czas wyjeżdżamy mięsem i polewamy oczywiście wytrąconym sosem. W moim przypadku 2,5 godziny minęło, ja już mięso wyjmuję. No nie da się ukryć, że się mega skurczyło, ale było to do przewidzenia. Wyjmujemy na deskę, zostawiamy na jakieś 15 minut, żeby mięso odpoczęło. Po tym czasie dopiero kroimy. 15 minut minęło, przekroję, pokażę, jak wygląda w środku.
Tak się mięsko prezentuje. Jeśli się przepis spodobał, to oczywiście zachęcam do zrobienia, zasubskrybowania kanału, łapka w górę, komentarz, pozdrawiam i do następnego.